Zobaczcie, my jesteśmy przecież po tak wielu pięknych rzeczach, które żeśmy przeżyli. Jesteśmy jako naród świadkami czegoś tak niezwykłego. Jak mieszkałem we Włoszech, to ludzie się pytali, jak przyjechać do Polski, co warto zobaczyć, odwiedzić. Ja mówię, a czemu was tak Polska przyciąga? Bo ja mam dzieci, ja mam wnuki, ja bym chciał im jeszcze pokazać, jak wygląda katolicyzm. Mnie to wzruszało. Kiedyś zaprosiłem ze sobą przyjaciół z Włoch, pokazywałem im Wawel, Wieliczkę, Jasną Górę, no wszystkie te, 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 te wielkie miejsca. I pytam ich na, koń, na końcu, co wam się w Polsce najbardziej podobało? Myślałem, że to będzie właśnie kopalnia soli w Wieliczce, albo Zamek Królewski, albo, albo Bigos. A oni mówią, najbardziej to nas poruszyło, poruszył widok młodych ludzi, chłopców i dziewcząt modlących się na kolanach. Myśmy tego nigdy w życiu nie widzieli. A oni to widzieli w Świętej Annie w Warszawie czy u Świętego Jacka w Krakowie.